Przejście graniczne w Kuźnicy Białostockiej oraz w Bobrownikach zostały otwarte. W Kuźnicy na wyjazd z Polski oczekiwało około 100 samochodów osobowych. Na przejściu w Bobrownikach w kolejce do wyjazdu znajdowało się około 180 ciężarówek, 15 aut osobowych oraz jeden autokar. Na przejściu granicznym w Bobrownikach odbyła się konferencja prasowa poświęcona wznowieniu ruchu.
W dniu dzisiejszym otwieramy dwa przejścia, rozpoczynamy kontrolę ruchu granicznego w przejściu granicznym w Kuźnicy, jak również w przejściu granicznym w Bobrownikach. W przejściu granicznym w Bobrownikach, tutaj gdzie jesteśmy, będziemy odprawiać samochody ciężarowe i ruch osobowy, zarówno samochody osobowe, jak i autokary, natomiast w Kuźnicy wyłącznie samochody osobowe. Tak jak powiedziałem, jest to bardzo ważny dzień, ponieważ od kilku lat nasza cała koncentracja była związana z ochroną granicy państwowej. Teraz dochodzą nam dodatkowe czynności, kontrola ruchu granicznego, ale chciałbym tu Państwa zapewnić, że jesteśmy przygotowani zarówno organizacyjnie i osobowo i tutaj wspólnie z Krajową Administracją Skarbową dołożymy wszelkich starań, by ta kontrola była zarówno płynna, ale skuteczna i żebyśmy mogli zapewnić bezpieczeństwo naszego kraju poprzez właśnie te czynności.
Względy bezpieczeństwa są najważniejsze. Względy bezpieczeństwa zdecydowały o zamknięciu tych przejść, ale odpowiedzialni funkcjonariusze publiczni, ci, którzy są odpowiedzialni za poszczególne sfery życia w kraju, muszą brać pod uwagę oprócz zapewnienia bezpieczeństwa również interesy związane z codziennym życiem mieszkańców, z codziennym życiem przedsiębiorców. I oczywiście są sytuacje, kiedy trzeba podjąć drastyczne decyzje o zamknięciu. Natomiast silne, sprawne, odpowiedzialne państwo powinno potrafić zapewnić bezpieczeństwo, minimalizując negatywne skutki dla chociażby przedsiębiorców, mieszkańców.
Ten moment dla nas, przedsiębiorców, jest bardzo, bardzo szczególny. Kiedy zaczynaliśmy naszą walkę prawie 3 lata temu wraz z Porozumieniem Zjednoczonym Wschodem, moimi kolegami i koleżankami o przywrócenie ruchu transgranicznego, wiele osób nam mówiło, że to jest bez sensu, że się nie uda, że nie ma szans, że dopóki trwa wojna na Ukrainie, nawet o tym nie myślcie. Mimo wszystko wierzyliśmy z tego powodu, że przywrócenie ruchu transgranicznego dla województwa podlaskiego jest jak tlen. To jest cały motor napędowy, który napędza nam mikro i makroekonomię. Poprzez otwarcie przejść granicznych nasze państwo pokazuje, że jest to silne państwo, że jest to sprawne państwo, że mamy dobre służby, które potrafią nam zapewnić bezpieczeństwo.
Do kwestii ponownego otwarcia granicy odniósł się również starosta sokólski Piotr Rećko.
W tym momencie przedłużające się zamknięcie granicy dla powiatu sokólskiego jest katastrofą. Katastrofą ekonomiczną, ale też katastrofą taką, że my nie możemy tak naprawdę w pewnym sensie, w pozytywistycznym sensie wpływać na reżim i na mieszkańców z Białorusi, na Polaków z Białorusi, współpracować z nimi. Też wymiana taka gospodarcza, każda wymiana i dla nas to jest jednak gigantyczny problem. Dla naszych przedsiębiorstw, dla powiatu sokólskiego był to gigantyczny problem. Zabiegaliśmy wiele uchwał Rady Powiatu Sokólskiego, wiele pism, które wysyłaliśmy do rządu polskiego i w końcu jest to bardzo dobry dzień dla powiatu sokólskiego, bardzo dobra informacja. Połączenie tego jeszcze, panie redaktorze, z obwodnicą Kuźnicy i z S19 da naprawdę niesamowity efekt. Ta współpraca, ten po prostu najzwyczajniej w świecie otwarta granica to jest dla nas najlepsza informacja dla naszych przewoźników, dla przewoźników Podlasia. My nigdy tego nie rozumieliśmy, dlaczego na Lubelszczyźnie czy na Litwie mogło być otwarte przejście graniczne, a u nas nie. To było dla nas największa tragedia i największy problem.